Siemanko, z tej strony Lukas Mister. Dzisiaj zaczniemy sobie grać w Crysisa dwójkę. W którymś odcinku już mówiłem, że będę zaczynał od dwójki chyba. I później będę nagrywał trójkę, bo jedynki no niestety nie mam. Um, aha, i będę, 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 oj, poczekajcie. Będę grał na ym, padzie od Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nie mam Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale mam pada. Mam nadzieję, że mi się bateria nie wyczerpie. No, no, no ale jest nowa. Bo to jest bezprzewodowy, no to się boję, że żeby mi nie dali. No ale, no ale dobra. Zaczynamy kampanię. Nowa kampania. Hmm. Rekrut, żołnierz, weteran, postludzki bojownik. To i to na pewno nie. Nie wiem, które wybrać. Hmm, rekrut czy żołnierz? I tak na rekrucie chyba ze sto razy zginąłem. W niektórych momentach jest trudne. Spacery w, pa w parku zalecane dla gra graczy bez żadnego doświadczenia z grami F P S. Poziom zalecany dla doświadczonych graczy, graczy F P S. Zmierz się z niebezpiecznymi przeciwnikami. No to chyba rekrut wybiorę. Wrog-, wrogowie reagują szybciej i są groźniejsi, aby przeżyć. Musisz dać z siebie wszystko. Ludzki wojownik. W tej wojnie nie wygrają zwykli ludzie. No i tylko to. Dobra, no to no, no niestety, no.
A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki chłopaki za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz...
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy sto dwadzieścia siedem przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość...
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy dwadzieścia dolarów.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
To nie jest
Ja. Nie. Jeden F P, jeden F P S przy ładowaniu. LOL. Ja ciebie. Nie no, miałem, jakie ja miałem wielkie problemy przy nagrywaniu Crysisa. Tyle razy próbowałem. Na, naprawdę.
Miecznik trzy, potwierdź swój status.
Tu Miecznik trzy.
trzynastego sierpnia.
Znajdujemy się na pozycji południe jeden, tuż pod powierzchnią.
Piąta trzynaście.
Przyjąłem. Potwierdzam południe jeden. E, Miecznik trzy, czy widać jakieś mm, działania w pobliżu twojej pozycji?
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Czyli dwa tysiące czterdzieści.
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ścierpła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam, mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejść.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy dziesięć minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M szesnaście.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych.
Co to było do chuja?
Wow.
Dalej! Wycofać się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, zostaliśmy. Powtarzam, zostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa było? Torpeda? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi!
Ej, tak, tak, tak. Naprawdę przyci- muszę przyciszyć, bo takie głośno. Myślałem, że z prób, który, których nagrywałem, myślałem, że będzie spoko, ale jednak muszę przyciszyć, muszę, muszę.
Chino! Chino!
Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich! Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała!
Nie wolno się.
Ale
Wiecie co? Czekajcie, bo ja muszę dźwięk przyciszyć. No, świetnie. A ja przyciszałem. Mogłem sobie przyciszyć. Ta, ta, oczywiście. Kurde mać. Może teraz będzie.
nadal stoi uparta
Chwila jeszcze coś. Dialogów. O. Dobra.
Hej! Co do cholery?
Fajne efekty. Jak będzie coś z dźwiękiem, z jakimś dźwiękiem dialogów, albo efekty tych strzelania, albo y, po prostu y, muzyka będzie za głośno, albo za cicho, no to piszcie w komentarzach. To ja pogłośnię albo przyciszę.
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią.